Ile kosztuje rozpoczęcie jazdy na motocyklu od absolutnego zera? Czyli od chcę zrobić prawko do zdałem egzamin, będę kupował motocykl. Policzyłem to dla Was i no nie wychodzi mało, ale o tym za chwilę. Zapraszam na wyliczankę. Zanim wsiądziesz na swój wymarzony sprzęt, musisz ogarnąć parę rzeczy. I zanim wydasz kasę na sam motocykl, co swoją drogą może być całkiem przyjemną częścią, czeka cię jeszcze kilka wydatków, których raczej no nie da się przeskoczyć. I dzisiaj pokażę ci, ile naprawdę kosztuje wejście w świat motocykli, ale bez liczenia samego motocykla. Od pierwszego kroku aż po ten moment, gdy po zdanym egzaminie wreszcie zapinasz kask i ruszasz w swoją pierwszą trasę. Prawo jazdy, papierologia, ubrania i wszystko to, co trzeba ogarnąć, zanim w ogóle wsiądziesz na własny sprzęt. A na końcu zrobimy podsumowanie, ale ostrzegam, to nie jest historia o tanim hobby. Zaczynamy od badań lekarskich. To jak kontrola u szamana, który zdecyduje, czy możesz zostać motocyklistą. Wzrok, słuch, refleks, no i pytanie, czy byłeś kiedyś hospitalizowany? Choć najczęściej ci lekarze pytają, a co panu jest, że chce pan na motocyklu jeździć? Koszt 200. Czas trwania 15-20 minut, a szansa, że wyjdziesz stamtąd z nową perspektywą na życie jest niska, ale próbować można. Potem robisz zdjęcie. Tak, zdjęcie do prawa jazdy, biometryczne, bez uśmiechu i wyglądasz na nim, jakbyś właśnie dostał mandat za złe parkowanie, chociaż nawet jeszcze nie masz pojazdu. Kosztuje to zazwyczaj od 30 do 50 zł i niestety zostaje z tobą na lata. Teraz zobaczcie to. Tak, to jestem ja. Z tymi wszystkimi dokumentami idziesz do urzędu. Celem jest stworzenie PKK. Brzmi jak Polacy kochający kiełbasę, ale nie. To profil kandydata na kierowcę, czyli PKK, który pozwala zacząć kurs. Jest za darmo, ale wymaga czasu, kolejek i tej szczególnej cierpliwości, którzy znają tylko ci, którzy próbowali coś załatwić w urzędzie w poniedziałek rano. I wreszcie kurs. Tu się zaczyna prawdziwa zabawa albo frustracja. 20 godzin jazdy, teoria, wewnętrzny egzamin i koszt 2,5-3,5 tysiąca złotych w zależności od miasta i szkoły jazdy. I jeżeli myślisz, że po 20 godzinach jazdy będziesz gotowy na Dakar, to gratuluję optymizmu. Ale spokojnie, każdy przez to przechodził. To trochę jak pierwsza randka z motocyklem. Jest niezręcznie, stresująco, ale bardzo ekscytująco. Kiedy skończysz kurs, czas na egzamin państwowy. Teoria to 50 zł, praktyka 200, razem 250 za komplet. Ale nie oszukujmy się, może się zdarzyć tak, że nie zdasz, więc ten koszt będzie wielokrotnie wyższy. Więc lepiej mieć w zapasie trochę gotówki na wypadek nieudanego egzaminu, a w plecaku czekoladę na pocieszenie albo w nagrodę.
20 godzin jazdy to teoria, w praktyce wielu z nas dokupuje godziny. Każda dodatkowa jazda kosztuje 100-150 zł za godzinę. I często to są najlepiej wydane pieniądze, bo nagle przestajesz trzymać kierownicę jak relikwię świętego Grala, a zaczynasz jechać. I to nie jest wstyd brać dodatkowe jazdy. Te jazdy doszkalające to jest zdrowy rozsądek. Warto. No gratuluję, zdałeś egzamin. To teraz jeszcze tylko 100 zł i 50 groszy. I już możesz cieszyć się nowym plastikowym dokumentem. Dokładnie tyle kosztuje wydanie prawa jazdy i za te pieniądze nawet nie zatankujesz motocykla do pełna, ale dostaniesz coś, co zmienia życie. 100 zł i 50 groszy i możesz jeździć. No dobrze, to teraz najciekawsze, czyli zakupy. I tu są dwie drogi. Albo kupujesz coś, w cudzysłowie, taniego na start, albo od razu porządnie, żeby nie testować asfaltu własnym łokciem. Ja jestem z tej drugiej szkoły, żeby od razu porządnie kupować, ale co kto lubi. Minimalny zestaw to jest kask od 400 do w zasadzie 5000 zł, kurtka 300-800 zł, spodnie 300 do 700, rękawice 100 do 3, buty 300 do 600 zł. Razem <laughs> od 1500 zł do 7000, w zależności od apetytu na bezpieczeństwo i styl. I protip, nie kupuj używanego kasku, serio. To jest jak kupowanie spadochronu od gościa, który mówił, że raz używany, ale wylądowałem prawie cały. Nie robimy takich rzeczy. Nie kupujemy używanych kasków. I jeszcze dodatki nieobowiązkowe, ale bardzo przydatne. Możesz chcieć kupić ochraniacz na plecy, możesz chcieć kupić kominiarkę, coś przeciwdeszczowego, bo deszcz, jak wiadomo, nie zna litości. Łącznie możesz doliczyć 3 do 5 stów na to, ale komfort i bezpieczeństwo są bezcenne. No i teraz się zaczyna. Policzmy to wszystko. Minimum. Jeśli jesteś mistrzem budżetu i wszystko pójdzie jak po maśle, to wszystko to łącznie będzie kosztowało jakieś 4600-4800 zł. Realnie, jeżeli chcesz mieć porządne rzeczy i trochę zapasu, możesz liczyć nawet ponad 10 tysięcy złotych i to przypominam bez motocykla. Czy to dużo? Powiedziałbym nawet, że bardzo dużo. Ale czy warto? Zdecydowanie, bo te pieniądze to inwestycja w bezpieczeństwo, w komfort i w to, żeby twoja przygoda z motocyklem nie skończyła się szybciej niż się zaczęła. Motocykl daje wolność, ale żeby naprawdę ją poczuć, trzeba się dobrze przygotować. I wtedy to już tylko ty, maszyna i droga przed tobą. Do zobaczenia na trasie. A na końcu to tylko dodam, że ja w 2006 roku za kurs na prawo jazdy płaciłem 650 zł.
Człowieku, co się z tymi cenami porobiło? A i w sumie to jeszcze jedna rzecz. Ten kanał zrobiłem dla was, więc jeżeli macie jakieś tematy, które chcielibyście, żeby zgłębić i dla was przygotować, to dajcie znać tutaj w komentarzach pod spodem. Macie też maila do mnie w opisie kanału, więc korzystajcie z tego wszystkiego, można się w ten sposób ze mną kontaktować. No i zostawcie informację, jaki rodzaj z tych materiałów, które ja dla was robię, was najbardziej interesuje, no bo jak już je robię, to niech to ktoś może obejrzy. To jest oczywiście w jakiś sposób zaspokajanie próżności, ja to robię, bo lubię, ale jeszcze jak przy okazji ktoś to obejrzy, no to już w ogóle jest cacucho. Więc zapraszam was tam do komentarzy na dole, jeżeli macie jakieś pomysły na tematy, to podrzucajcie. Ja mam tego bardzo dużo, więc ja na pewno coś będę dla was przygotowywał, ale ponieważ to jest dla was, no to myślę, że posłuchanie głosu tych ludzi, dla których to powstaje, będzie najważniejsze. Więc zapraszam was do sekcji komentarze. A jeżeli ktoś ma ochotę zostawić suba na tym kanale, to zapraszam serdecznie. Bardzo wam dziękuję za dzisiaj i kolejny materiał niedługo, zaglądajcie na kanał. O, Wujcio Ciechan pozdrawia, dzięki.